Siema. Ogólnie jest taka kwestia. Wszyscy mnie wyzywają, <laughs> albo wszyscy mnie szanują za to, co zrobiłem. No wyjebałem mu, no. Z ręki mu wyjebałem. Nie z butelki. Nie kurwa A K czterdzieści siedem czy chuj wie czego. No wyjebałem mu z łapy, nie? No bo mnie kurwa wyzywał. Szkalował mnie. Mówił, że jestem taki, że jestem taki, że jestem taki, że jestem ćpunem. <laughs> To jest kurwa śmieszne. Ja pierdolę. Nie ćpa. Nie chuj. I kwestia jest taka, no. Możecie kurwa mieć mnie za takiego lub takiego. Mam to w dupie. To jest mój sąsiad. Jak mnie wyzywa, nazywa mnie od dwulicowych i chuj wie co. No co mam? Przytakiwać? I patrzeć na to? Kiedy to ogląda ile osób? Kilka tysięcy? Zrozumcie to kurwa. Ile wy macie lat? Dziesięć? Jak wy rozprawiacie kurwa takie sytuacje? Mówicie to mamie? Tacie? Poszedłem. Kwestia jest taka, że poszedłem um, przed jego blok i się do niego zjebałem. Mówię to i tamto i tamto. On się na mnie rzucił. Wyjebałem mu. Potem zawołał e, Jacka i Sebę. W trzech zaczęli mnie gonić. Dorwali mnie, no kurwa w trzech. Zaczęli mnie napierdalać po plecach i po... jak to się nazywa tutaj dolne części e, brzucha. Nerki, no, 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 nerki. No i sąsiad wyszedł i powiedział, że mają spierdalać i przestali mnie klepać. No a to co wyjebałem, to wyjebałem. Dziękuję, do